Nie mogę.
Siema, z tej strony Karciany Kolekcjoner i witam was w kolejnym odcinku. Ostatnim, no niestety ostatnim. Tak mi się fajnie otwierało tego giftboxa. Pamiętacie poprzedni odcineczek? No nie. Po prostu ten giftbox już jest tak bardzo dobry. Dwa fansy i Vetivenes. Nie pogardziłbym, jakby to się trafiła jeszcze jakaś fajna karta. Ale i tak jestem zadowolony, ponieważ ten Event przebił wszystko. Jedziemy z ostatnimi dwoma saszetkami w tym giftboxie. No, żeby może jeszcze jakaś fajna karta się trafi. Nie wiem. No i niestety, no, nasza moja powtórka, key player, Xabi Alonso. I jedziemy dalej, Marlos. Piłeczka. Gashi. Vanderwiel. I Rafinha. No niestety. No i ostatnia saszeteczka. No i jedziemy. No szkoda mi trochę otwierać tej saszetki. Może ją sobie na pamiątkę zostawię? Nie, otworzę. Zrobię to dla widzów. Robię to dla widzów. No i niestety. Powtóreczka. Kurczę. Ja myślałem, że już taki fajny jeszcze będzie ten odcineczek. Salvatore Sirigu. No i jeszcze City. No jeszcze Adrenalin. No i tak, bazóweczki Ter Stegen, Juan Bernat i Lichtsteiner. Więc to był ostatni odcineczek z Giftboxa. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napisz komentarz, wejdź na mojego Facebooka, wejdź na kanał Matiego Kolekcjonera. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!